Autokask to jest.
To jest jakiś samochód?
Kask? Szybkie auto? Tyle i tyle.
5 i jeszcze jedno 5 to może być 10.
Zapiąć pasy. A mój wujek przyjechał na żółtym świetle i wtedy musiał 300 zapłacić.
Działka plazmowe. Russell, Russell, Ro, Russell, Russell,
Albo też wściekły pies.
Russell, Lo, Russell,
Drugi dziadek ma w aucie, że kiedy się otwiera, to tak pik, pik, pik. Tak pika.
Russell.
A Ty? Ile wiesz o ubezpieczeniach? Wejdź na www.dajemyradę.pl i przekonaj się, że ubezpieczenia mogą być dziecinnie proste.